Do Bloons Tower Defense Battles 2 zawitał nowy update. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale, no właśnie z Bloons Tower Defense Battles 2 na moim kanale. Na samym wstępie, jeżeli lubicie filmy z tej serii, zostawcie pod tym filmem pozytywną ocenę, będzie mi niezmiernie miło. No i co? My dzisiaj, tak jak zresztą wspomniałem, omówimy sobie troszeczkę najnowszą aktualizację, bo nie będę podawał wszystkich szczegółów, jeśli chodzi o balans postaci i tak dalej, i tak dalej, o balans wszystkich małpek. Natomiast opowiem o tych rzeczach, które jako pierwsze rzucają się w oczy. A trochę ich jest. W sumie to głównie dwie najistotniejsze rzeczy zostały dodane, o nich sobie dzisiaj porozmawiamy. Zresztą, jak widzicie po tytule tego filmu, dodali do Bloons Tower Defense Battles 2 Techbota. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do gry. I teraz tak, dla osób, które nie wiedzą, czym jest Techbot. Techbot to jest generalnie taki bocik, ja go bardzo często używam na bossach w Bloons Tower Defense 6. Tak, w Bloons Tower Defense 6, który automatycznie aktywuje wam umiejętność. Z tym, że ten Techbot, który jest w Bloons Tower Defense Battles 2, ma jedną rzecz, której w szóstce nie ma, a mianowicie, jeżeli jakaś postać ma więcej niż jednego skilla, to możecie na Techbocie wybrać, który skill będzie aktywowany. Wydaje mi się, że w szóstce tak nie ma. Także no całkiem ciekawie, pewnie w szóstce prędzej czy później też to dodadzą. I tak, w sklepie będziecie mieli do odebrania za darmo 10 techbotów, a skoro jesteśmy już w sklepie, to przy okazji chciałem przypomnieć, jeżeli robicie jakieś zakupy, wielkie dzięki, jeżeli wpiszecie mój kodzik OJC. Po prostu to jest sposób, żeby mnie wesprzeć. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki, to jest weapon skin. Biorę od razu, jak ja jestem fanem giga weapon skinów, a jeszcze tutaj taki, wiecie, owinięty różą, taką ścierniami, mega, mega fajnie to wygląda. Mega fajnie to wygląda moim zdaniem. Właściwie z takimi kolcami po prostu. Czekaj, czy róża ma... Czekaj, jak się w sumie definiuje ciernie? Czy róża ma ciernie, czy to są po prostu kolce? A ciernie to jest w ogóle coś innego. Nie wiem, czekajcie, bo teraz tak zacząłem się zastanawiać, ale nie o tym, nie o tym. Słuchajcie, kolejna rzecz, którą być może zauważyliście, to jest to, że twórcy dodali coś takiego jak tytuły. To fajnie widać na przykład, jak sobie wejdziecie w Hall of Masters. Jak sobie zobaczycie na graczy, którzy są teraz tam w topce, to prawie każdy z nich sobie już jakiś tytuł ustawił, na przykład Gang Member. <laughs> Don't get cocky. <laughs> Na przykład mamy coś takiego, nie? No, twórcy dodali tytuły miał, znak zapytania, fajnie te tytuły wyglądają i generalnie jak zrobić te 100% organic, to też fajny tytuł. Jak zdobyć te tytuły, jak je ustawić? No oczywiście musicie wejść tutaj w profil oraz tu w te tytuły i tu wydaje mi się, że możecie zobaczyć listę wszystkich tytułów, jakie możecie zdobyć. I teraz tak, głównie w jaki sposób odblokowuje się tytuły? Głównie PhD in Bloonology. <laughs> PhD to jest angielski odpowiednik naszego doktoratu, jakbyście byli ciekawi. Macie tutaj napisane, jak można zdobyć każdy z tych tytułów. Są dwa tytuły, które zależą, może więcej, tylko ja już je mam, które zależą od wbitego rankingu, od wbitego poziomu, czyli na przykład main Eventer, <laughs> to musicie mieć ZOMG Superdome, na Best of the Best musicie mieć Hall of Masters, a reszta to głównie są rzeczy, które możecie zdobyć w tych Hero Rewardsach, czyli jeżeli na jakimś bohaterze macie odpowiednio dużo punktów, jak ja na przykład nawet nie wiedziałem, że ja na Quincy mam wystarczająco, żeby coś takiego kupić. Ty, ciekawe, na ilu bohaterach ja mam wystarczająco. Na Quincy pewnie też, bo to są jeszcze... Ja nazdobywałem dużo tych punktów. Son of Quincy, <laughs> syn Quincy, okej, super. Na Obynie? Zobaczmy, co z Obyna moglibyśmy dostać. Okej, czyli jakby taki wodny ekspert. No, tak jak widzicie, no można sobie to kupić, tylko musicie mieć odpowiednią ilość punktów po prostu do bohaterów. Na agencie Jericho najprawdopodobniej mnie na to nie stać. I pewnie trzeba, ciekawe, czy trzeba kupić wszystko po kolei, ale chyba nie. A może tak? Bo widzę, że mam to zablokowane, czyli wszystko po kolei trzeba kupić. To jest ciężko generalnie w takim razie odblokować. Ja na tych postaciach jak Obyn, Quincy, ja to raczej mam poodblokowywane, dlatego że na tych postaciach jak Obyn czy Quincy, no believes in magic, wierzę w magię. Jak Obyn czy Quincy mam po prostu... Grałem nimi w sezonie, w którym dużo łatwiej się wbijało te punkty. Dlatego po prostu to mam, nie? Bo tam pamiętam wtedy strasznie łatwo się wbijało te punkty bohaterów i chyba dużo mniej kosztowały tamte rzeczy. No nie pamiętam, no to było już trochę dawno temu. Natomiast no fakt jest taki, że no, pamiętam, że dosyć łatwo to było odblokować wtedy. Dobra, słuchajcie, jaką sobie zagramy strategią? Widziałem, że jak to się nazywa? Ale się jąkam. Na początku masakra. Widziałem, że weźmy sobie tak, weźmiemy sobie, zagramy jakąś OG strategią, a może zostawimy do tego farmę. <laughs> Dosyć ciekawe połączenie to by było. Sniper i Ninja Małpka. Widziałem, że sticky bomby dostały odrobinę buffa, kosztują trochę mniej, po prostu 300 kasy mniej, więc dlaczego nie? A snajpera biorę dlatego, że chcę przetestować techbota. Bo techbot, tak jak mówię, no automatycznie odpala skilla. I teraz tak, powiem wam, co ja o tym sądzę. Szczerze, nie będę tego używał najprawdopodobniej. <laughs> Najprawdopodobniej w ogóle nie będę tego używał, więc nic o tym nie sądzę, tak mówiąc wprost. Bo tak jak mówię, najprawdopodobniej, jeśli o mnie chodzi, to ja pewnie nie będę tego używał wcale, a wcale. Między innymi dlatego, że Bloons Tower Defense Battles 2, ja przynajmniej nie odczuwałem braku czegoś takiego jak TechBot, bo Bloons Tower Defense Battles 2 głównie jest zorientowane, powiedziałbym, na... Postawimy sobie tu ninja małpkę. Bloons Tower Defense Battles 2 głównie jest zorientowane na używanie umiejętności, kiedy faktycznie ich potrzebujecie, a nie na takim spamowaniu bezmyślnym umiejętnościami. Dlatego wziąłem snajpera, bo wydaje mi się, że w przypadku snajpera to faktycznie takie spamowanie umiejętnościami ma sens, no bo wiecie, tam mamy umiejętność podzarabianie, no i wiadomo, nie ma powodu, żeby się powstrzymywać, tak? Od razu, kiedy zejdzie cooldown, to to jest taka umiejętność, którą opłaca się uruchamiać. Myślę, że w przypadku Benjamina może być podobnie. Myślę, że no jest kilka takich umiejętności, że to może być użyteczne, ale tak jak mówię, nie jest tak, że jest to... A czekajcie, bo ja wziąłem... A ja chciałem Ocean Obyna powinienem wziąć, bo zwykły Obyn wzmacnia druidów, zapomniałem. Chciałem Ocean Obyna wziąć i jakoś tak podświadomie wziąłem zwykłego Obyna, a chciałem Ocean.
<laughs> Bo to nie ma sensu, dlatego postawiłem najpierw Obyna, bo myślałem, że to jest Ocean Obyn i wtedy już na drugim poziomie ta ninja małpka została Bafika. Więc, no a tak to nic nie dostałem. Tak to dostaniemy figę z makiem. Swoją drogą ciekawe, dlaczego jest takie przysłowie, nie? Dlaczego się mówi dostać figę z makiem? Figę się w ogóle je z makiem? <laughs> Czy właśnie się nie je i o to chodzi w tym przysłowiu? Ktoś w ogóle z was jadł kiedyś figę? To nie jest takie popularne danie w tym... Znaczy, to nie jest takie... To nie jest danie, od tego zacznijmy, ale to nie jest zbyt popularny posiłek <laughs> w Polsce, tak mi się wydaje. Jadłem figi, jak byłem w Chorwacji, ale już nie pamiętam, jak smakują, ale jadłem. Jeść jadłem, ale jak smakują, to nie pamiętam. Myślę, że na last Obyna można by ulepszyć, chociaż widzę, że na first całkiem nieźle sobie radzi, nie można powiedzieć, że nie. Naprawdę fajnie sobie radzi na first. No i dobra, w sumie nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, że poszedłem pod tą farmę. Trochę improwizuję, wiadomo, ta strategia. Jestem też w BFB Colosseum, to wiecie, też nie jest jakiś mega duży, wysoki poziom. <laughs> Masło maślane. To nie jest też jakiś wysoki poziom, dlatego tak mówię, jakaś względna improwizacja tutaj myślę, że bez jakichś katastrofalnych konsekwencji dla mnie może się odbyć. Zboostujmy stronę przeciwnika, zboostujmy moją stronę, bo wydaje mi się, że zacząłem trochę likować, no i udało się wygrać, zanim byłem w stanie użyć techbota. Więc wracając, czy ja uważam, że... O, w ogóle mamy ten sam tytuł. Czy ja uważam, że techbot był potrzebny? Pewnie w niektórych scenariuszach techbot jest użyteczny, ale moim zdaniem nie jest to must have, nie? Nie jest to must have, tak jak mówię, szczególnie w Bloons Tower Defense Battles 2, gdzie te skille używa się bardziej, tak jak mówię, jest mniejsze spamowanie skillami, używacie skilli raczej jak ich faktycznie potrzebujecie, a nie za każdym razem jak wam się odnowią. Jest parę skilli, tak jak już wspomniałem, których używacie za każdym razem jak się odnowią. To są skille głównie pod zarabianie, ale czy to jest w takim razie, wiecie, czy to powoduje, że techbot jest must have'em? No ciężko mi powiedzieć. Raczej nie. Raczej tak nie uważam. W ogóle Glue Gunner też podostawał jakieś nerfy. Przetestujmy sobie tego Glue Gunnera. On chyba teraz jest odrobinę droższy, jeżeli się nie mylę, albo ten jego górny drugi tier mniej obrażeń zadaje. Nie jestem pewien, dokładnie nie pamiętam. Wiem, że jakieś tam nerfiki albo czas odnowienia, a tak, czas odnowienia umiejętności tej na czwartym tierze, czwarty środkowy tier, czyli wiecie, de facto ten Glue Strike, bo czwarty środkowy tier to jest Glue Strike, piąty środkowy tier to jest Glue Storm. <laughs> Mamy tam chyba zwiększony, z tego co pamiętam, to było tak sporo zwiększony czas odnowienia, typu z 30 sekund na 40 albo coś w tym stylu, więc no ciekawe, czy wiecie, czy ja to wyczuję. No i zobaczcie, tutaj <clears throat> w tym momencie mam kilka jednostek, na których mam umiejętności, ale na żadnej z nich nie opłaca się dawać techbota, żeby te umiejętności automatycznie się aktywowały, nie?
No bo na jakiej jednostce chcielibyście dać techbota, żeby się umiejętności automatycznie aktywowały? Na Gluestormie to nie ma sensu, bo Gluestorma lepiej używać, kiedy tego potrzebujecie. Na statku też to nie ma sensu, bo statku taki sam powód, nie? Skill statku, czyli oczywiście Monkey Pirates, jesteście w stanie zone-shotować tak naprawdę opancerzone BFB tym skillem. Również to jest skill okazjonalny, którego używacie tylko jeżeli tego potrzebujecie. Więc tak naprawdę, no tak jak mówię, ponownie powstaje pytanie to do czego w ogóle używać techbota <laughs> tutaj, nie? Bo to jest takie, no mógłbym na Etienne'a dać techbota, no ale ponownie, no skill Etienne'a to jest raczej skill, który stawiacie i którego używacie, jeżeli jest taka potrzeba, nie? Dlatego mówię, moja opinia o techbocie, nie czułem, że go brakowało. Nawet jeżeli chodzi o Bloonbota w ogóle. Ja Bloonbota też nie używam, czyli to, co wam pomaga wysyłać balony. Mimo że mam to wszystko, co mam, to pozdobywałem z jakichś darmowych tych, nie wiem, za jakieś codzienne logowania, jakieś inne rzeczy. Nawet nie wiem, skąd mam te Bloonboty, ale też ich nie używam. Też ich nie używam. Na Bananzie ich używam, więc są tryby, gdzie to jest przydatne, ale to nie jest coś takiego, że wiecie, budzę się w nocy i myślę sobie, o, ale fajnie by było, gdyby to dodali, bo moim zdaniem, no to raczej nie jest aż takie potrzebne, mówiąc wprost. Nie wiem, co wy uważacie, ale no moje zdanie znacie. W tym momencie wam powiedziałem, że nie jest to potrzebna rzecz. Fajnie, że dodali tego techbota, ale z drugiej strony dużo fajniej by było chyba, gdyby dodali tego techbota, tą opcję, która tutaj jest, czyli możliwość, a czekajcie, ja postawię tego techbocika, zobaczcie, tak on się prezentuje, o, taki techbocik. Choose monkey with an ability. Aha, na razie pewnie nie mogę żadnej, bo żadna moja małpka nie ma umiejętności. Możemy teraz wybrać Etienne'a i zobaczcie, tutaj możemy go możemy go rozłączyć i na dole jest opcja ustawienia, jaka umiejętność będzie automatycznie aktywowana. No i w tym momencie te drony Etienne'a będą automatycznie aktywowane za każdym razem, jak wiecie, jak będzie taka możliwość, tak? Czyli zaraz zobaczycie, zostawię tego techbota, poczekamy, aż mi się skillek odnowi. Tutaj macie oczywiście w prawym górnym rogu cooldown mojego skilla. Zostawię tego techbota, żeby wam pokazać, jak to działa. Natomiast może uda się dobić jakiś wyższy poziom, jakąś wyższą rundę, to wtedy miałbym okazję pokazać wam, jak to wygląda na... Mam nadzieję, że będę miał wtedy okazję pokazać wam, jak to wygląda właśnie na jakichś takich wyższych poziomach. Znaczy, jak wygląda możliwość tego wyboru tej umiejętności. Bo normalnie będziecie mieli wtedy tu dwie umiejętności, będziecie mogli wybrać de facto, którą aktywować. Którą techbot ma aktywować. I to jest całkiem ciekawe. I to, gdyby dodali do Bloons Tower Defense Battles 2, to by się bardzo do Bloons Tower Defense 6, przepraszam, to by się bardzo przydało. <laughs> Mój punkt był taki, że to by się przydało w Bloons Tower Defense 6 ta możliwość wyboru. Bardziej? A, akurat odpaliłbym tutaj drony, więc spoko, odpalą się.
A nie odpaliły się od razu, a dlaczego? A, bo ja wyłączyłem, okej. Ja ustawiłem, rozumiem, wyłączyłem techbotowi, żeby nie aktywował tego skilla. Wyłączyłem mu to, tak widzicie, jak to kliknę, robi się na czerwono i on wtedy nie aktywuje. Jak to kliknę, robi się na zielono i on wtedy będzie to aktywował. Okej, no ma to sens, ma to sens. Ma to sens. Aha, czyli pewnie nawet pomimo wyboru, jeżeli jakaś postać ma dwa skille, to pewnie nawet możemy wybrać, żeby techbot aktywował dwa jednocześnie. Bo myślałem, że jest tak, że trzeba wybrać któryś z dwóch. A tu jest tak, że prawdopodobnie jest tak, że techbot jest w stanie aktywować dwa skille jednocześnie. Jakby niezależnie, <laughs> jeżeli ma to sens. Spoko. Fajne też. Możemy wybrać, ale możemy też wybrać, że chcemy oba. No, całkiem fajne. Natomiast to tak jak mówię, ja nie jestem do końca fanem, także rozłączmy sobie tego techbota, bo mam takie wrażenie, że daje mi to mniej kontroli nad tym, co się dzieje, nie? Że daje mi to mniej kontroli nad tym, co się dzieje. Może się okazać, że wiecie, ten techbot aktywuje mi skilla w jakimś randomowym momencie, ja o tym zapomnę, potem wiecie, gościu będzie mnie raszował fioletami, będę chciał odpalić skilla, okaże się, że no słuchaj, nie można, <laughs> bo techbot ci odpalił skilla jakiś czas temu, nie? Tak samo z tego samego powodu, że macie mniej kontroli, nie jestem fanem grania Bloonbotem. Dokładnie z tego samego powodu, że daje wam to dużo mniej kontroli nad tym, co się dzieje na mapie. Nasz przeciwnik w ogóle oszczędza kasy z jakiegoś powodu. Jestem ciekaw, co on tam na mnie planuje zapodać. Natomiast wiem, że zaraz Etienne da widzenie camo. Już niedużo brakuje. Także myślę, że zaraz w ogóle nie będziemy musieli się martwić tutaj czymkolwiek. Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję. Ja bym postawił tutaj Gluganera. Powolutku zaczął go ulepszać oczywiście. Zaczniemy sobie od 2-2-0, później będziemy szli w środkową ścieżkę. Okej. Proszę bardzo, w ten sposób. Slow jest zawsze spoko, ten Gluganer widzi camo, więc połączenie z Etienne'em jest naprawdę bardzo dobre. Nie, coś... Nie chcę się tak tłumaczyć, ale <laughs> musiałbym sobie cofnąć. Mam wrażenie, że coś się zlagowało. <laughs> Nie wiem, czy to widzieliście. Sprzedałem te. Sprzedałem... Nie, nie lubię się tłumaczyć. Nie chcę się tak tłumaczyć. Wiecie, zawsze widziałem taki film, top ileś tam kłamstw graczy, nie? Że coś się zlagowało, ale cofnijcie sobie. Ja sam będę musiał zobaczyć, bo żeby później się upewnić, że nie wymyślam głupot, nie? Ale wydaje mi się, że nacisnąłem, żeby się sprzedało. Kliknąłem od razu na kolejną łódkę. Sprzedałem obie łódki. Wydaje mi się, że to zrobiłem. Potem, i to w miarę szybko zadziałało. Potem kliknąłem w tack shootera, ulepszyłem go I przez chwilę myślałem, że nie mam kasy, żeby go ulepszyć, bo wydaje mi się, że to ulepszenie nie wskoczyło od razu. Bo chciałem zagrać, wiecie, tym Stormem, nie? Tym skillem po prostu tak shootera. Bo to łatwiutko by wybroniło i moglibyśmy od razu go kontrować i byłby wygrany meczyk. Ale mam wrażenie, że kupiłem to ulepszenie, kliknąłem i ono nie zaskoczyło. Ja się zacząłem zastanawiać, co się dzieje, dlaczego nie mogę kupić tego ulepszenia, bo myślałem, że na pewno będę miał tyle kasy, ile potrzebuję. I wydaje mi się, że miałem, tylko ono dużo później zaskoczyło, nie? Ale nie wiem, nie chcę też, wiecie, nie chcę mówić, że o, bo wiecie, winny się tłumaczy. <laughs> Znaczy nie, to jest głupie powiedzenie, winny się tłumaczy akurat. O, będziemy mieli okazję się odegrać na tej samej mapie, dlaczego nie? I ponownie etienne przeciwko nam. To jest oczywiście bardzo głupie powiedzenie, winny się tłumaczy i nie chcę, wiecie, tu wymyślać, nie? Bo przegrałem, przegrać, przegrałem. Natomiast mówię, mam wrażenie, że coś tam było poza moją kontrolą, ale może mi się wydawało. To muszę sobie sam zobaczyć na nagraniu potem, bo nie wiem, nie? Nie wiem, nie wiem. Okej, dość tego marudzenia i dość tego, wiecie, dość tego płakania. Skupmy się na tym, żeby wygrać ten meczyk i ostatecznie wyjść na plus. Bo to jest najważniejsze, żeby nasz ostateczny bilans na tym odcinku wyszedł na plus. Zwłaszcza, że znaczy, trochę mnie boli. Wiecie, dlaczego mnie to boli? Mnie nawet nie boli, że przegrałem. Boli mnie to, że potem będziecie mi pisali, że jestem kasztanem, a ja naprawdę mam wrażenie, że coś nie zadziałało. Strollowałem już, wysłałem jedną grupę balonów za dużo i nie będę miał na bohatera, będę miał na bohatera, bo on później przebije te balony, które gra wysłała. Super. Bo przypominam, Bloons Tower Defense Battles 2 działa w taki sposób, że kolejna runda nigdy nie wystartuje, póki przeciwnik nie pokona wszystkich balonów i póki ja i przeciwnik nie pokonamy wszystkich balonów, które w danej rundzie wysyła gra. Nie gracze, bo to by nie miało sensu. Tak by można było przeciągać rundy w nieskończoność, ale wszystkie balony, które wysyła na nas gra, muszą zostać pokonane i dopiero wtedy przeskakuje nam na kolejną rundę. I to jest całkiem ciekawe, bo dzięki temu właśnie jest taka mechanika jak przedłużanie rund, że jeżeli na przykład gracie Dartling Gunem, to macie możliwość właśnie trochę kontrolowania tego, jak długo trwają rundy i możecie je przedłużać. To jest bardzo dobre, jeżeli gracie właśnie strategiami eco, czyli strategiami, które opierają się na zarabianiu tylko i wyłącznie poprzez ten przychód tutaj, który macie, który teraz kursorem zaznaczam, bo ten przychód otrzymujecie co jakiś czas. Więc jeżeli wydłużacie sobie ten czas, w sensie jeżeli wydłużacie czas rund, to rozumiecie, może się okazać, że na przykład, nie wiem, w rundzie ósmej dostaliście ten przychód randomowo, podaję randomową ilość, nie? 12 razy, bo przedłużaliście, a normalnie gdybyście nie przedłużali, tylko gdybyście na przykład ustawili Dartling Guna, żeby od razu wszystko przebijał, to byście dostali tych przychodów, nie wiem, 9 zamiast 12, rozumiecie? Więc różnica potrafi być dosyć spora. Dlatego ludzie, którzy grają eco, często przedłużają rundy, bo to wtedy jest na korzyść waszą, nie? Jeżeli gracie farmami, to to nie ma znaczenia, bo farmy działają w taki sposób, że dają określoną ilość kasy na rundę, one nie dają co jakiś czas, tylko one dają jakby określoną ilość kasy na rundę, z tego co się orientuję. Więc W przypadku farm to nie działa, natomiast w przypadku takiego zwykłego eco to jak najbardziej działa. Albo jeżeli macie jakieś skille, które powodują, że zarabiacie, nie? Na przykład skill snajpera czy coś takiego, to też możecie w taki sposób przedłużać. Natomiast z tego, co się również orientuję, jest limit skilli, które możecie użyć na rundę. Wydaje mi się, że tak jest w Bloons Tower Defense 6. Nie wiem, czy jest tak w Bloons Tower Defense Battles 2. Natomiast wiecie, bo to też twórcy sobie pomyśleli, że okej, to ktoś weźmie Gluganera i będzie tak przeciągał te rundy w nieskończoność, nie? <laughs> Znaczy w nieskończoność. Będzie bardzo przeciągał rundy, czy kto będzie mógł więcej razy odpalić na przykład tego skilla do snajpera i tak dalej, i tak dalej. A wiecie, rundy będą wolniej progresować, a kasa będzie leciała, tak? Dzięki skillowi do snajpera. To nie są jakieś limity. Te limity bardzo ciężko jest przekroczyć. To akurat jest fakt, że te limity bardzo ciężko jest przekroczyć, ale są jakieś limity, jeśli chodzi o umiejętności. Na pewno tak jest w Bloons Tower Defense 6, że chyba skilla snajpera nie można użyć więcej niż 2 razy w ciągu jednej rundy. Coś w tym stylu. To taka ciekawostka, bo może nie każdy to wie. <laughs> Ale tak jest, ale tak jest. 1500, kurczę, trochę się rozminąłem. Mogłem mniej balonów wysłać i miałbym idealnie 1500, no ale trudno. Raczej tutaj pójdziemy sobie, jeżeli chodzi o rundę 11 i tak dalej, ja jestem fanem stawiania łódek 2, 3, 0. W sensie nie 2, 3, 0, tylko 2, 3, 0 to są dobre łódki, ale jeżeli Etienne widziałby już kamo, w sensie dawał widzenie kamo, a cała zabawa w rundzie 11 polega na tym, że to jeszcze nie jest taka runda, w której Etienne daje widzenie kamo, więc można to oczywiście kupić, ale ja jestem fanem postawienia po prostu łódek 0, 3, 2. Stawiacie dwie takie łódki i raczej powinniście być safe na rundę 12, tam wiecie, jak lecą kamofiolety, raczej powinniście sobie poradzić. Raczej powinniście sobie poradzić z kamofioletami, więc... No więc jestem fanem tego rozwiązania. <laughs> Co tu dużo mówić. 11 runda, no przydałaby się jeszcze jedna łódka, to niewątpliwie. O, on pada od fioletów w ogóle. Oj, tylko że teraz, dobra, bo on odpalił drony, mógłbym się powstrzymać trochę tutaj. Bo on ma maga, który atakuje pod ogień. Okej, zboostował, fair, fair. Okej, w porządku. Zmusiliśmy go jeszcze, żeby użył boosta. To jest okej. Przy okazji zdobyliśmy sobie trochę przychodu. Mamy już ponad 700 przychodu. Na pewno lepiej farmie niż w poprzednim, niż w tej poprzedniej grze. Tak jak mówię, no piętą achillesową maga pod ogień są fiolety. Natomiast on no, ma ten plus, że te fiolety faktycznie... W sumie to chyba rozbił mu tylko Etienne, więc jakbym... Bo a nie, no okej, wszystkie pozostałe wieżyczki też, bo ja nie wysłałem kamo fioletów. Teraz jakbym wysłał kamo fiolety, to wydaje mi się, że on może mieć problem. Wyślę kamo fiolety i zboostuję. I zobaczcie, tylko Etienne może je rozbić. A mag, przez maga fiolety się po prostu przebiją, nie? Bo ogień nie zadaje im obrażeń, <laughs> więc nie jest w stanie po prostu atakować. Także bardzo szybko tutaj ten meczyk się skończył. Na naszą korzyść, bardzo się cieszę. Natomiast no tutaj, no po prostu to była bardzo duża luka w jego defensywie.
I oczywiście musieliśmy to zrobić teraz, ten rush. Nie mogliśmy za bardzo przedłużać, no bo chodzi po prostu o to, że jeszcze chwilę byśmy poczekali i Etienne widziałby camo. I wiecie, jak Etienne widziałby camo, zagrajmy jeszcze jedną grę. Jak Etienne widziałby camo, no to wtedy wszystko, tak shooter, już chodzi mi o to, że już wtedy fiolety do maga by nie dotarły, tylko jakieś inne. Tak samo jak wcześniej w rundzie 11 wysłałem fiolety bez kamuflażu, to stałoby się ponownie coś takiego samego. Cobra Command. Nie czuję się na siłach, żeby grać na tej mapie. To od razu chcę powiedzieć, ale czy to znaczy, że na niej nie zagramy? No zagramy. <laughs> Najwyżej stroluję. Może jakaś strategia, coś na pewno striker, jakaś armata i mortar? <laughs> Mortar farma? Okej, let's go. Let's go. Nie lubię zaczynać od armaty, także od razu prosiłbym was o wyrozumiałość. Nie lubię zaczynać od armaty, natomiast niewątpliwie armata mortar to jest świetne połączenie, w szczególności ze Strikerem Jonesem, który daje fajne buffy zarówno do armat, jak i do mortarów. No farma tutaj, moglibyśmy niby iść pod łódkę, ale tu nie ma za dużo wody. Nie jest tak, że nie ma wody w ogóle na tej mapie, ale nie ma jej za dużo, więc zdecydowałem się, że zagramy w taki sposób. To wydaje się całkiem mocna strategia. Mortar oczywiście kluczowo tutaj pod zdejmowanie camo, natomiast później przy mocniejszych sterowcach Mortar również się przyda niewątpliwie do kontroli jakichś mocniejszych rushy ze sterowcami, dzięki swojej umiejętności, dzięki swojemu środkowemu skillowi. No ale ponownie, nie? Środkowy skill Mortara również nie jest to umiejętność, na którą mogę nałożyć techbota. <laughs> Więc no jest to takie, raczej mówię, z techbota, może na bananzie to będę korzystał, a tak to raczej nie będę. <laughs> Nie wiem, gdzie postawić tego strikera. Mam wrażenie, że głupio go trochę, chociaż w sumie. Nie wiem też, czy się zaczyna od strikera, czy może powinienem zacząć od armaty. Chyba bardziej na dole powinienem, nie? Tak coś mi się wydaje. Ustawmy na close tą armatę. Zaraz ulepszymy sobie na odłamki. Czyli na drugi dolny tier. Teraz te ataki mam takie, zobaczcie. <laughs> Takie strzałki z tych ataków wypadają. To jest spoko, też do kontroli. Jeżeli gracie armatą, to tak naprawdę waszym priorytetem będzie całkiem szybko... Może ustawię go na strong? Będzie bardzo szybko przeraszować do tych cluster bombsów. One są mega mocne. Kupuję je w tym momencie. No i dzięki temu... Mam jakiś fajny skinek na ataku. Fajnie to wygląda bardzo. W tym momencie raczej niewiele powinno mi się tu przedostać. Następną rzeczą, jaką będziemy chcieli zrobić, to pójść pod damage. Czyli pod górny tier do armaty. Tak mi się wydaje, chociaż może powinienem już pójść pod farmę? Nie jestem pewien.
Może powinienem pójść pod farmę. Jak wziąłem farmę, to chyba powinienem pójść pod farmę. Gramy przeciwko Bonnie w ogóle, bardzo ciekawie. Zagrajmy farmą. Dlaczego nie? Nie jestem pewien, bo trochę się boję, że to wiecie, że to się może źle skończyć. Szczególnie jeżeli polecą na przykład białe balony, to wydaje mi się, że będę musiał ulepszyć tą armatę. Natomiast, a widzę, że on mnie raszuje, więc... Plus on jeszcze może otworzyć to przejście. I wydaje mi się, że jeżeli otworzy na przykład to przejście, to ja mogę zacząć mieć naprawdę w sensie mogę zacząć mieć konkretne problemy. Jak on otworzy to przejście. I właśnie wyśle na mnie białe balony, ale on chyba... Nie sądzę, żeby to zrobił. Ulepszmy tutaj. Dobra, teraz ulepszyłem pod damage armatę, więc jak mamy ten upgrade pod damage, to raczej białe balony nie powinny mi nic zrobić. Natomiast trochę likuje, to mnie trochę martwi. Wiadomo, kilka HP możemy zlikować, ale likowanie nie może trwać w nieskończoność, bo tak w końcu przegramy. Zastanawiam się, bo mógłbym dostać kolejną armatę, ale zamiast tego wydaje mi się, że lepiej byłoby już dostawić mortara. Przede wszystkim ulepszymy go pod zapalanie, dzięki temu też te balony będą dostawały już tutaj obrażenia w czasie, to po pierwsze. Po drugie, potem ulepszymy go na zdejmowanie camo, bo wydaje mi się, że na fiolety w ogóle w zupełności by mi wystarczyła taka armata. Nie potrzebuję nic więcej na fiolety, tak mi się wydaje. Może się mylę, ale wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy, tylko potrzebuję czegoś do zdejmowania camo, no i tą wieżyczką jest mortar, a przy okazji mortar dokłada naprawdę fajny damage. Więc no, jeśli chodzi o sterowce w ogóle, to też mamy skilla Strikera Jonesa. Ja nie lubię Cobra Command chyba dlatego, że to jest dosyć krótka mapa. To jest dosyć krótka mapa i jakoś to się często tak mocno daje we znaki, <laughs> że to jest krótka mapa. Ja przynajmniej, no nie przepadam za tą mapą. Był taki moment, że bardzo lubiłem na niej grać. Nie pamiętam, jaką strategią wtedy grałem, ale miałem taką strategię, że naprawdę fajnie mi się grało. Okej, on ma alchemika, no pewnie będzie szedł oczywiście pod środkowy, znaczy pod dolny tier. Zwiększy sobie w ten sposób kasę, jaką będzie zarabiał. Ja tutaj lecę pod zarabianie w tym momencie. Znaczy nie pod zarabianie, tylko pod podpalanie chciałem powiedzieć. Zobaczcie teraz, jak dużo lepiej wygląda moja kontrola po tej stronie. Prawie wszystkie baloniki są podpalane, później są rozbijane przez tą armatę. Że bardzo fajnie to wygląda. 11 runda, no mam nadzieję, że takie combo, które mam aktualnie, wystarczy. Pewien nie jestem. Nie jestem pewien dlatego, że nie wiem, czy jeżeli on otworzy to przejście, to czy... I wyśle na mnie fiolety, to czy ja nie przegram.
Gotta spend money to make money.
Kupmy flarę.
Have some of this.
On przegra. Wprawdzie dużo bym musiał wysłać przeciwko niemu. Nie muszę, ale nie muszę wysyłać camo balonów.
A big spender.
I zboostujmy. On nie ma zbyt mocnej defensywy. Nie zdążył ulepszyć Dartlinga, bo bardzo mocno poszedł pod Alchemika, który w sumie... A poszedł pod Rubber to Gold, które jest upgrade'em raczej pod zarabianie, czyli dolną czwartą ścieżkę, więc tutaj była dosyć, dosyć łatwy mecz dla mnie. W sensie to widać było od razu, że jest szansa. Musiałby ulepszyć Dartlingana, ale raczej wiedziałem, że nie ma tyle kasy, bo wiecie, Rubber to Gold to jest drogi upgrade. Chociaż w sumie, jak tak sobie teraz myślę, to mogłem się przejechać na swojej ocenie sytuacji, bo ja nie wiem, ile Rubber to Gold kosztuje w Bloons Tower Defense Battles 2, ale wydaje mi się, że podobnie jak w szóstce. Jest w sumie tańszy o 200 golda. Ten upgrade przynajmniej, Rubber to Gold, jest o 200 golda tańszy, ale to dalej, no czyli podobna cena jak w szóstce, jest dosyć drogi. Więc nie sądziłem, no bo żeby z tego wybrnąć, musiałby ulepszyć po prostu Dartlingana, wydaje mi się, że musiałby mieć te Hydra Rocket Podsy, a to jest bardzo drogi upgrade, więc mógł próbować sprzedać Alchemika, ale pewnie i tak nie miałby kasy, nie jestem pewien, ale no udało się wygrać w każdym razie 3-1, więc nie najgorzej. Ode mnie, jeżeli chodzi o ten film, słuchajcie, to by było na tyle. Chciałem wam trochę pokazać tego techbota, no ale tak jak wam mówię, pewnie i tak go nie będę używał, bo widzicie sami, za każdym razem, na każdym skillu, na jaki mogę wpaść, z którego regularnie korzystam w normalnych meczach, no to techbot jest mi niepotrzebny. Techbot jest mi niepotrzebny, no ale cóż, może znajdę jakieś super użycie dla niego, będę was informował. Ode mnie tymczasem, jeżeli chodzi o... Czekajcie, co ja mówię? Ode mnie to tyle, to chciałem powiedzieć. Widzimy się w kolejnych filmach, trzymajcie się ciepło, miłego dnia wam życzę. Cześć, do następnego.